Pan mechanik, koszula z flaneli, to największy z lokalnych kusicieli. Spodnie na szelkach, dziewczyny się garną, lecz on jest wybredny, nie zajmuje się blacharką. Pan mechanik po melanżach, je, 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 bierze dziewczyny na warsztat. O, coś postuka, coś posprawdza. No to teraz będzie jazda. Opa!
Także witam was, moi drodzy, jesteśmy przy kabinie i teraz będziemy demontować błotniki, z tego względu, żeby więcej miejsca było tutaj w środku. Już mamy pomiary porobione, Kaziu pomiary porobił.
A i tak musi być
Tak i tak będzie montowany rozdzielacz, to też tutaj musi być więcej miejsca i prawdopodobnie będzie przemalowany jeszcze raz tylny most z obudową skrzyni biegów, ze skrzynią biegów. Co tu? No to biorę się za robotę, nie?
w końcu.
W końcu, o popatrz. Ale tutaj demontaż, cała kabina praktycznie musi być zdemontowana.
Pomożesz mi ten?
Co?
Proszę wyciągnąć?
No.
Weź trzymaj ją, żeby nie wypadła.
Nie pęknie nam? Dobra, mamy.
No, czekaj. O, dobra. Jedna. A wiesz, od czego są szyby? Wiesz od czego jeszcze?
<laughs>
A jakby się on tak w takiej pozycji wziął, to co? Dobra, bizon.
Od kombajnu.
A z tyłu od kombajnu, od bizona.
No. Bo Kaziu teraz będzie spawał w środku. Sami wiecie, że te szyby się popsują.
No teraz jak to wyciągnąć?
O, tu chyba te trzeba by było najpierw odkręcić.
Czekaj.
Nie, nie wyciągniesz, musimy to odkręcić, wiesz? Ja mam dziesiątkę.
Tyle sobie to ten. Co tam, Maniek, robisz kawę?
Idę sprzątać.
Gdzie?
U siebie.
No to zrób kawę.
No to chodź.
Nie no, tu przynieś.
Co?
Tu przynieś.
No jasne, będę nosił te kubki, już tak się powoli wynoszą z tego domu.
No kurde.
O kurde.
Co?
Fajne problemy.
Kurde, problem tego nie problem.
To musimy jeszcze odkręcić, bo...
Tu. Tam trzeba jeszcze to i dołem.
Daj, czekaj, czekaj, bo to dołem ona musi wyjść, bo tak nie wyjdzie nam.
Dziwne.
O, jest. Super.
Może ją wynieść trzeba będzie, co?
No, ja myślę tam, gdzie te są. Dzisiaj mi to jakoś, ja mam dzisiaj taki czysty umysł, wiesz? Ja wiem, co mam robić.
Ta?
No wczoraj już nie wiedziałem, ja nie wiem, nie wiedziałem, za co się wziąć.
Trzeba będzie, że z panem Zbyszkiem zagadać ile za te płaskowniki, nie? Pewnie, że jo.
Co?
Ja miałem na tą stronę docięty płaskownik.
A co?
I gdzieś go wykorzystałem. <laughs> Jasna dupa. A tamten?
Też.
Jest luźny? Cześć. O. Kurde, niepotrzebnie otworzyć. A, dobra. Wow.
Wyniesiemy go od razu. Dobra, jak widzicie, błotnik mamy jeden ściągnięty. Teraz biorę się za drugi błotnik. I co? Widzimy się za chwilę. Zobaczycie, jak to wygląda. Spałać. Drugi błotnik mamy ściągnięty. Tak się prezentuje 60. Co ty tam Co tam się stanęło?
Ta farba dymi jak cholera. Wow. Niby zeszlifowana, ale i tak. Wow.
No. Tak to wygląda. Kaziu już tutaj robi. Płaskownik przyspawuje, żeby podłoga się trzymała na nim. O, tak wygląda.
No więc ja już mam ramę przygotowane do podłogi. O, tutaj cała taka fajna ramka dorobiona. Wszystko już tak oszlifowane ładnie, żeby nie było nigdzie zadziorów. O, że w razie W wiecie, jak to się naprawia coś czy coś i są ostre krawędzi. To wiecie, co się dzieje wtedy. To wtedy leci krew już. Tutaj, o, zobaczcie, wszędzie już ramka dorobiona. Zaraz będę podłogę tu już montował.
Ja wynoszę tutaj te rzeczy i
Adrian tu się wziął wreszcie za robotę, bo kurde sprząta w końcu.
no, chodź pokażesz, to wszystko będzie po prostu piszą do ciebie, negocjacje tam.
No, je.
Bo zobaczcie, ile tu jest fantów.
O, zobaczcie, tu są takie fanty oraz jeszcze innych, trochę tam jest badziewi.
To jest wszystko do
Czekaj, co tam jeszcze jest? U mnie leży? Czekaj, co tam jeszcze jest?
skrzynia biegów cała.
Cała skrzynia biegów jest także. Także cała skrzynia biegów też jest.
Kompletna.
Tam no, bardzo dużo jest kół, tam tylko jest parę uszkodzonych, ale te koła uszkodzone są tam w komplecie nowe, więc to jest cała skrzynia kompletna tam jest.
Co tu masz? Cały nowy zaczep tylny.
Wszystko tu jest nowe.
Cały nowy zaczep tylny.
Po prostu jest modernizacja.
To jest na ten, też nowe.
Wszystko jest nowe. No to jest stare, nie?
O, no, o, tu masz nawet wieszaki, to.
Wszystkie te nowe wieszaki, wszystko to jest nowe. To dołoży trzeba do tego klienta, co kupił podnośnik tam, nie?
Mhm.
To będzie dołożone tam do tamtego podnośnika, bo podnośnik już został sprzedany.
Sprzęgło jest, ale to jest stare.
Sprzęgło by trzeba było tam...
Komuś by było potrzebne, to tam napiszcie to.
No jak ktoś ma tam uszkodzone, to także pisać w wiadomości prywatnej.
Napiszcie to. Jak to mówią, za piwo i tyle, nie?
Się zawsze można dogadać.
No.
No, także tu jeszcze o, takie dźwignie są od gazu.
Tylko piszcie na Kazimierz Sawicki, on tam będzie miał wszystkie części.
No, także jak coś, to tam pohandlujemy, pośmiejemy się trochę, bo to <laughs> zawsze jest możliwość pogadania.
<laughs> No, a co tam? A, w domu masz skrzynię, dobra, no to tyle.
No.
Dobra, zabieramy się za montaż kabiny, podłogi.
Zobaczymy, czy pospawałem dobrze, czy nie.
Czy będzie ci ze mną lepiej lub gorzej? Trzeba trochę ją przyciąć chyba, wiesz?
Nie, ona wiesz.
Ona, ja nie chcę, żeby ona na ciasno wchodziła, wiesz? Ona będzie, bo jak to będzie mieć wszystko wymalowane. O, tu jest wszystko elegancko.
Tutaj tak było trochę, widzisz?
A to będzie skręcone i tak.
No, skręcone będzie. Trochę będzie nisko.
Tylko zobacz, tu jeszcze chcę przyciąć. Tu przyciąć i tu, żeby ona wszystko na luźno wchodziła.
No.
Ona i tak ma zapas, tu zobacz, to jest 3 cm. A wystarczy, jak tu będzie pół centymetra luz, będzie super wtedy.
A, bo tu masz te smarki są, wiesz.
No tu mam wszędzie ten dookoła płaskownik. Smarki, ja cię na smarkach, ze smarkaczem.
Okrętowy spawacz, kurde, zapomniałem.
Ale zobacz, jak fajnie. Ale teraz co to wygląda kozacko.
Pięknie?
No.
A już docinałeś ją?
Nie, bo ona to i tak chodzi.
Wyżej.
Czekaj. Ona jest tak, nie? Kurwa, zobacz!
Kolega. Co?
Zobacz, jaki spaw. Daję radę. Ty, coraz lepiej go ustawiam.
No, ale pięknie wygląda.
No. No.
Normalnie na okrętach spawałeś.
No.
<laughs> Ale pięknie.
Na okrętach słodkich wód.
Tu powiedzą, że się wyśmiewam. Kurde, to są żarty po prostu.
No, to są pierwsze próby tego migomatu.
Muszą być jajka. Jojka muszą być.
No pewnie. Dobra, jadę dalej z tematem. No ale ta maska to tragedia. Że ja nie wziąłem swojej przyłbicy, nie? No to jest...
No. 1% baterii. O, widzimy się za chwilę. <laughs> Już po masce. <laughs>
O mać! Ty masz tą taśmę?
O kurde. No.
Siły? Masakra, ty. Kurwa. Jakie to jest sztywne teraz. Ten mi napisał za te schody 350 zł.
Dużo, nie?
No nie wiem, chcesz czy nie? Teraz tak.
O, na tą chwilę już mam pedał sprzęgła zrobiony, już w pełni działa. Zobaczcie, tak to wygląda. A jest on zaadaptowany z pedału hamulca z 60. O, także widzicie, to całkiem fajnie wygląda. Wygląda, jakby to stąd zawsze było. Tutaj chciałem jeszcze tutaj zrobić malutki otwór. Tutaj przyspawać malutkie oczko i dać taką krótką sprężynę, żeby on zawsze się cofał do swojej pozycji pierwotnej. Tak więc jeszcze to będzie dołożone, więc jeśli by ktoś się zastanawia, do czego to jest zostawione, czemu nie jest obcięte na równo, no już wyjaśniam. No, co tu dalej mogę powiedzieć? To jest już zamontowane. Tu już o, pompka jedna zamontowana, tu jeszcze będą dwie pozostałe zamontowane w tym tu miejscu. Co dalej jeszcze? Co dalej, co dalej, co dalej? Przyjdą tu takie o wzmocnienia, tutaj o w tej linii, tak. Tu, aby to wszystko nam tą całą płytę tutaj wzmocnić, tu żeby to wszystko było tutaj jak najmocniejsze, bo wiadomo, nieraz będą takie sytuacje awaryjne, że trzeba zahamować ostro, to wiadomo, te pedały się szarpie czy coś, to musi zawsze być pewne i mocne. Co tu dalej mogę tutaj jeszcze rzeknąć? Podłogę już widzieliście, już jest cała zmontowana. Tutaj wstępnie, tam nie wiem, czy to było już nakręcane, że już jest tam, już wygwintowano otwory, już jest wstępnie przykręcona. Tu jeszcze będą, jak będą zwrócą błotniki, będą tutaj takie o wzmocnienia, takie z kątownika, będą tutaj wzmocnienia przykręcone do błotnika śrubami. Także to będzie wszystko jeszcze dodatkowo wzmocnione. Tu w tej części będzie podwieszony ten reduktor, ja tu reduktorze, a będzie podwieszony rozdzielacz hydrauliczny. Jeszcze muszę tam poprzymierzyć, jak on tam ma być dokładnie. Ale najpierw chyba zajmę się tymi właśnie oto trzema, bo jeszcze dwóch zostało do zamontowania. No i tak jak widzicie, no idzie to wszystko do przodu. Niestety zostało mi do skończenia ten vlog, bo Adrian niestety musiał wyjechać, bo miał tam coś do załatwienia i ja muszę dokończyć tego vloga, więc się nie obraźcie na Adriana, że was pozostawił z tym. No na dzisiaj to już chyba tyle, bo jest już bardzo późno, ja już też kończę, bo to już późne godziny są, więc oglądajcie dalsze odcinki oraz pamiętajcie o polubieniu oraz zostawieniu łapki. Na razie, cześć!